Dzień dobry, witamy, to znowu my będziemy teraz pokazywać
Uniwersalny płyn czyszczący.
tak zwane L O C. Jak to roz-, rozrabiamy, rozrabiamy.
Rozrabiamy.
My mamy problemy czasami z, z słownictwem. Pokażę wam w ogóle, jak to otwierać, bo <laughs> znam takich, którzy nie wiedzą, mimo że nawet długo już używają tych produktów, ale są też tacy, co robią to jako, teraz jako pierwszy raz, tak?
Ja też.
Tak. Zobaczcie, tutaj jak sobie odwrócicie nakręteczkę, to jest takie coś i... Okej.
Jak to
I otwarte. Wody do butelki przeznaczonej do tego płynu, do trójki.
Oczywiście korzystamy z wody z filtra eSpring. O, <laughs> trochę się przylałam, trochę odleję. Niestety nasz filtr pika, bo trzeba go wymienić.
I w końcu trzeba się za to zabrać. Okej. Okej. My też tutaj lejemy do trójki, bo w sumie zawsze tak robimy, chociaż teraz przed chwilą sprawdziliśmy, że są jednak różne wersje tego rozcieńczania. Więc jestem ciekawa, czy robimy poprawnie, czy nie. No cóż, pokażę wam tak, jak robimy to od lat. Więc dobra, teraz dolewamy płynu. Tu jest taka fajna kreseczka. I dotąd.
Okej, świetnie.
I zakręcamy. Mieszasz? Czy wstrząsasz?
Nie wiem.
Działa, działa. Okej, od razu umyję sobie blat. <laughs> Dzięki.